Podsumowujemy ten projekt, to jest ogólnoświatowe logo, fakt, że tutaj po polsku, bo jesteśmy w Polsce. Do tej pory odbyło się już kilka szkoleń, kilka koncertów, kilka działań sportowych, a dzisiaj zobaczycie tutaj występy Włocławskiego Stowarzyszenia Capoeiry, jak gdyby akurat ta firma jest bardzo mocno związana z, ze wszelkimi objawami tolerancji. Usłyszymy Maję Kaczyńską i tak jak obiecywałem wcześniej w informacjach medialnych, będziemy mieli do czynienia z wielką niespodzianką, która się szykuje, fakt, że dopiero na święta Bożego Narodzenia, ale ta niespodzianka dotyczy właśnie wspominanych na samym początku kibiców włocławskich naszej drużyny Włocławia, którzy tak naprawdę nie są żadnymi złymi ludźmi, jak to się w stereotyp, stereotypach uważa, albo jak co niektórzy głoszą, bo to są bardzo fajni, wspaniali młodzi ludzie, którzy potrafią równie fajne, wspaniałe rzeczy tworzyć, czego dzisiaj będziemy, yy, będziemy świadkiem. Jeszcze raz przypomnę, Wykopmy rasizm ze stadionów, podsumowanie kampanii dwa tysiące trzynaście.
Vai começar, vai começar Camara, a capoeira, lele, a capoeira Camara. Venho da Bahia pra viver, venho da Bahia pra viver, venho da Bahia pra viver, pra viver, pra viver, pra viver, pra viver. Pra Bahia. Pra viver, pra viver, pra viver, pra viver, pra viver. Pra viver, Praliny, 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 praliny.
Nasze idee i to wszystko.
I za chwilę y, wykonają swoją produkcję, y, której premiera nastąpi dwudziestego listopada. Będzie wydana płyta, y, którą nagra, nagrał właśnie Kasina z chłopakami. Jest to hip-hop, ale jest to hip-hop z przesłaniem. Y, postanowili nagrać tą płytę i ze sprzedaży tej płyty zebrać pieniądze, które będą przeznaczone na wsparcie świąteczne Domu Małego Dziecka Maluch przy ulicy Sielskiej we Włocławku. Już możemy to oficjalnie ogłosić. Przypuszczamy, że jeszcze zaraz, znaczy, że w następnym tygodniu rozpocznie się już duża promocja, wtedy będzie wiadomo, gdzie odbędzie się koncert promujący y, tą płytę, gdzie będzie można ją kupić, gdzie będzie można ich posłuchać. A dzisiaj tylko taka delikatna zajawka w jednym kawałku y, Kasina i M W trzynaście. I teraz naprawdę szczególne wydarzenie. Kolega w szaliku Włocławii, ja w szaliku Lechii Gdańsk. Podobno te kluby się nie lubią. Ja bym chciał zrobić, żeby się wszyscy lubili, bo na tym rzecz polega, żeby jeżeli się kłócić, to na argumenty, a jeżeli razem coś fajnego robić, to naprawdę to można. Ja oddaję mikrofon. Proszę Państwa, całkowita premiera. Nikt nigdy jeszcze tego do tej pory nie słyszał. Mam nadzieję, że jest to pojawienie się nowej, fajnej ekipy hip-hopowej na początek na włocławskim rynku. Co będzie dalej, to zależy od nich i od tych, którzy będą kupować ich płyty.
Raz, raz.
I need some sleep. It can't go on like this. I try counting sheep, but there's one I always miss. Everyone said I'm getting down too low. Everyone said You just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go.
Chciałbym złożyć hołd ludziom schorowanym. Pozdrowienia bracia, tak naprawdę jestem z wami. Wielki szacunek kieruję teraz do takich, którzy radzą sobie dobrze, chociaż żyją bez mamy. Będzie dobrze brat, wszystko się ułoży. Twój silny charakter na dobrobyt się przełoży. Teraz kilka słów dla tych, co bez ojca. Proszę ludzie walczcie, a szczęście to będzie norma. Wiem mordo, wiem, czasem rzeczywiście słabo, ale próbuj iść prosto. Nie schodź nigdy na bok, idź za głosem serca. Twoje życie i twój wybór, bo nie ma nic gorszego jak robienie coś na przymus. Posłuchaj tego tekstu, on jest naprawdę z serca. Na zewnątrz dorosły, w środku wciąż dusza dziecka. Nie śmiej się nigdy, bo ktoś jest sierotą. Świat cię kurwa nauczy, zaprzyjaźnij z biedotą. Mówię to ja, dzieciak po przejściach, głowa do góry, przecież jesteś dziewięściak. Na imię mam Maciek, nazwisko Kasiński. Szanujmy się ludzie, jesteśmy tu wszyscy.
I need some sleep. You can't go on like this. I try counting sheep, but there's one I always miss. Everyone said I'm getting down too long. Everyone said you just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go.
Opowiem wam historię pewnego, bardzo go lubiłem, ale już w to nie wnikam. Pochodził z domu dziecka, patologiczna rodzina. Mało lat po przejściach, ale to nie jego wina. Ojciec pijaczyna. Codziennie był stawiony, codziennie awantury, codziennie był wkurwiony. Boże powiedz, gdzie w tym czasie jego matka? Ona się kurwiła i z lumpami wódę piła. Małolat musiał sobie radzić, kradł po marketach. Jak coś padło w łapy, to na szybko w mieście sprzedał. Trafił do bidula, a potocznie domu dziecka. Dla niego koniec świata, a dla innych kamień serca. Adi nie wytrzymał, wziął linę w swoje ręce i gdy była noc, powiesił się w łazience. Jego rodzina dowiedziała się o śmierci. To był dla nich szok utrzymujący się w pamięci. Dla wszystkich, którzy znali małolata, przyjaciele go kochali jak rodzonego brata. Ten przekaz jest dla wszystkich wychowanych w takich domach. Trzymajcie się, przyjdzie lepsza pora.
I need some sleep. You can't go on like this. I try counting sheep, but there's one I always miss. Everyone said I'm getting down too long. Everyone said you just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go.
W imię Ojca i Syna i Ducha Najświętszego, od małego w swoim życiu chciałem zrobić coś dobrego. Dlatego chcę pomagać ludziom, którzy potrzebują serca, które życie im wydłuży, chcąc pomocy.
Sami są bezradni, wszyscy dla mnie jesteście siostrami, no i braćmi. Wszystkie domy dziecka chcę wspomagać jak najbardziej. Śpiewam dla was jako zwykły chłopak, a nie twardziel. Niech każdy z was w końcu to zrozumie. Pomoc jest potrzebna, przecież dużo nie kosztuje, a uśmiechy na ich twarzach to coś więcej, to jest piękne. Obiecuję, Panie Boże, nigdy w życiu nie wymięknę.
I need some sleep. It can't go on like this. I tried counting sheep, but there's one I always miss. Everyone said I'm getting down too low. Everyone said you just gotta let it go. You just gotta let it go. You just gotta let it go. I need some sleep. Time to put the old ones down. I'm in too deep, and the wheels keep spinning round.
Dziękujemy i zapraszamy do zakupu tej płyty. Wszystkie pieniążki będą przeznaczone na ten dom dziecka na ulicy Sielskiej trzy. Tyle, tak. Jesteśmy kibicami, chuliganami. Niech każdy zbie nas jak chce. My robimy swoje, pomagamy. I to nas łączy.
Dziękuję, dziękuję jeszcze raz, chłopaki. dwudziestego, dwudziestego listopada premiera płyty. Mam nadzieję, że dość szybko się rozejdzie i będziemy mogli jak gdyby dalej coś razem zrobić.